Witam was, to jest gra Don't Starve. Wezmę nową grę. Na początku musimy uzbierać trawę, patyki, jedzenie. No i będziemy mogli stworzyć dopiero... A, i jeszcze trzeba flinta zbierać. O, siekiera. Ogólnie fajna to jest gra. I myślę, żeby zrobić z niej let's playe, ale nie jestem pewien, jeszcze pomyślę. Bo to żaden problem zrobić let's play z tej gry. A no właśnie, można tutaj robić sobie ogniska. Można robić zbroje, czapki. No, ale dopiero wtedy, jak zrobimy... O. Nie, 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 zaraz, gdzie to było? O, Science Machine. Musimy zrobić i dopiero wtedy będziemy mogli... Jak to się nazywało? Robić zbroje i różne inne itemy. Najważniejszy w tej grze jest flint. Tutaj się pokazuje, ile mamy głodu. Można jeść w taki sposób. Można też nacisnąć prawym guzikiem myszy.
No. Pickaxe. Z kamienia dropi złoto. No i kamień. Jeszcze dropi flint. No i chyba nic innego już więcej nie dropi z tego. Są tutaj różne biomy. O, właśnie flint mi wypadł. Postaram się, żeby jakoś złoto mi wypadło. O, i złoto wypadło nam. O, no i możemy już Science Machine zrobić. No i sobie chyba postawimy tu. A jak ognisko tworzymy, to nie można jego tworzyć zbyt blisko trawy, bo spłonie nam trawa. A no właśnie. I tak, w Science Machine możemy robić no wiele, wiele innych przedmiotów. Magiczne, ubrania. O, no i właśnie się robi noc. To bierzemy, tak. Campfire. O. I do ogniska można wrzucać, o, można kwiatki, drewno, a no właśnie. Szyszkami możemy sadzić drzewa. Jedzenie możemy sobie smażyć, żeby więcej nam dawało. Nie wiem, co z tym.
A i tutaj się pokazuje, kiedy będzie dzień i kiedy będzie noc. Tutaj mamy noc, tu zmierzch, a tu dzień. No i to byłoby chyba już na tyle. No to cześć.